Cześć, tutaj Agata Ucińska z bloga Poczuj się lepiej. Dzisiaj chciałabym powiedzieć parę słów o tym, czego potrzebujemy, żeby zacząć ćwiczyć jogę i szczęśliwie kontynuować. I tym razem nie chodzi mi o przymioty umysłowe, a bardziej o rzeczy materialne, takie jak ubranie i ewentualny sprzęt. Jeśli chodzi o ciuchy do jogi, to szczerze mówiąc najlepiej, żeby były nieco obcisłe. Czasami różne marki produkują całe serie ubrań do jogi i zwłaszcza jeżeli są to bardzo luźne bluzki, to od razu Wam mówię, że nie sprawdzą się one, chyba że zamierzacie siedzieć i medytować, to wtedy jak najbardziej. Ale spróbujcie zrobić psa z głową w dół albo świecę w szerokiej bluzce. Także stawiamy raczej na dosyć przylegające ubrania. Jeżeli ćwiczycie pod okiem instruktora, to na pewno będzie dobrze, jeżeli będzie mógł zobaczyć ruch Waszego ciała. Dla kobiet mam kilka porad. Jeżeli kupujecie sobie leginsy, to sprawdźcie, czy one nie prześwitują, zwłaszcza ciemne, bawełniane leginsy, które nie mają przeznaczenia sportowego, lubią prześwitywać. Znowu pies z głową w dół się kłania, ta pozycja jest czasami problematyczna. Jeżeli kupujecie dresy, to też uważajcie, żeby one nie były super niskie biodrówki, ponieważ niestety też w ten sposób możemy ukazać światu to, czego niekoniecznie byśmy chciały pokazywać. Jeśli chodzi o górę, to pełna dowolność. <laughs> Ale moim zdaniem najlepiej ćwiczyć w staniku sportowym. Jeżeli ćwiczę w staniku sportowym, to mam pewność, że mój biust nie przemieszcza się w sposób niekontrolowany i wiem, gdzie go znajdę. Na czas relaksacji bardzo dobrze jest mieć ze sobą bluzę, założyć skarpetki, przykryć się kocem, tak żeby było nam ciepło i miło. Jeśli chodzi o sprzęt, to do jogi nie potrzeba zbyt wiele sprzętu. Podstawą jest mata. Mata do jogi. Często zadajecie mi pytania, na jakiej macie ćwiczyć. Więc przede wszystkim polecam maty, które są stworzone specjalnie do jogi. One wtedy są długie, dosyć wąskie. Przede wszystkim nie ślizgają się po podłodze. Musicie dobrać matę do własnych potrzeb. Więc nie wiem, czy będę polecać konkretne maty. Być może wkleję na dole jakieś propozycje, te, które ja używam i które mi się sprawdzają. Natomiast one się różnią. Maty mogą być cieńsze, ta jest dosyć cienka i ona wtedy jest lekka, więc mogę ją wszędzie ze sobą zabrać. Natomiast jeżeli ktoś ma na przykład problemy z kolanami, to na pewno bardziej się sprawdzi grubsza mata, chociaż jeżeli ktoś ma problemy z kolanami, to też dobrze, żeby używał sobie kocyka pod kolana. No ale grubsza mata na pewno jest wygodniejsza, ale jest od razu ciężka, więc musimy to wziąć pod uwagę.
Maty też różnią się między sobą tym, że na jednych człowiek się bardziej ślizga. Jeżeli wiecie, że więcej się pocicie, to możecie wybrać matę, która jakby została stworzona do tego, żeby się na niej nie ślizgać. Ale to jest kwestia indywidualna. To trzeba często metodą prób i błędów dobrać i zazwyczaj jest tak, że jeżeli mamy nową matę, to ona przez pierwsze miesiące będziemy się na niej bardzo ślizgać. Warto ją umyć sobie, wyprać i potem dopiero na niej ćwiczyć. Maty też się różnią tym, z czego są wykonane. Te tańsze zazwyczaj są ze sztucznego tworzywa. Są też serie mat ekologicznych z kauczuku, które są przyjazne naszemu środowisku i naszej skórze. Także tutaj też możecie wybierać i wybierać. Pamiętajcie też, że na początku Waszej praktyki najdroższa mata nie jest Waszym priorytetem. Ja przez parę pierwszych lat ćwiczyłam na najzwyklejszej, przypadkowo kupionej macie do jogi i było super. Więc moim zdaniem najistotniejsze jest to, żeby ona nie latała po podłodze i żebyśmy my nie latali po niej, a poza tym wybierzcie ładny kolor. Co poza tym może nam się przydać? Mogą nam się przydać klocki do jogi. Klocki do jogi mogą być wykonane z pianki, tak jak te, one są dosyć lekkie, bardzo je lubię. Mogą być też wykonane z drewna, możecie je zamówić w sklepach online jogowych. Te klocki w niektórych pozycjach można zastąpić grubymi książkami, ale to raczej w tych, gdzie klocki jest ułożony w ten sposób i opieramy rękę od góry. W tym momencie ta książka też będzie stabilna. Natomiast jeżeli opieramy się tak, no to ja już bym z tą książką uważała, no bo niestabilność, wywrotki, nieciekawe sytuacje. Natomiast to nie jest droga sprawa. Ostatnio klocki można kupić nawet w Biedronce, w Tigerze. Też osobom, które się rozciągają, ten temat jest znany. To na pewno warto mieć i używać. Nie bójmy się używać pomocy, bo każdy ma swoje słabe i mocne strony i czasami warto tego klocka użyć. Kolejną fajną rzeczą jest pasek. Pasek do jogi też można kupić w sklepie online. Pasek do jogi. Wiecie, paski się wywodzą z metody Iyengara. One tutaj mają taką sprzączkę i można ich używać naprawdę w bardzo skomplikowany sposób. Jeżeli ktoś jest nauczycielem jogi Iyengara albo praktykuje jogę Iyengara, to wie, o czym mówię. Natomiast w najprostszej wersji po prostu używamy tego paska, żeby na przykład się porozciągać, zakładamy go na stopę i jeżeli nie sięgamy do stopy, to łapiemy za pasek. Jest to bardzo wygodne i pomaga nam żyć. O, jeszcze jedna a propos klocków. Klocki są super, jeżeli na przykład chcecie siedzieć w siedzie skrzyżnym, A zwłaszcza jeżeli chcecie siedzieć dłużej, na przykład żeby pomedytować i zaokrąglają Wam się plecy. Wtedy siadamy na klocku i jest pięknie, nic nie boli, plecy są proste. Sama z tego korzystam. Co prawda plecy mi się nie zaokrąglają, ale jak mam siedzieć dłużej, to moje biodra czują się o wiele lepiej, jeżeli usiądę sobie na klocku. To jest podstawowy sprzęt do praktyki jogi, czyli jeżeli ćwiczycie sami w domu, to coś takiego powinno Wam wystarczyć. Czasami też używamy koców, więc wystarczy zwykły koc, który też czasami możecie sobie gdzieś podłożyć i przykryć się nim podczas relaksacji. Jeżeli nie macie jeszcze klocków, paska i nic nie macie, a chcecie ćwiczyć, to też się nie przejmujcie, bo większość pozycji da się tak zmodyfikować, żeby poradzić sobie bez pomocy. No ale zwłaszcza jeżeli macie jakieś ograniczenia ruchowe, to na pewno warto zainwestować właśnie w te rzeczy, które wymieniłam. To już chyba wszystko na temat ubrań i sprzętu do jogi. Jeżeli macie jakieś pytania, to dajcie znać, postaram się odpowiedzieć. Ale być może też macie jakieś inne pytania dotyczące jogi i chcecie więcej gadanych filmików, to też dajcie mi znać, to być może się rozkręcę i będę nagrywać ich więcej. Chociaż w ogóle taki był plan, żeby to był kanał nie tylko jogowy, ale też lifestyle'owy, żebym mówiła o różnych rzeczach dotyczących zdrowego i świadomego stylu życia. Więc jeżeli Was to interesuje, to dajcie znać. Życzę Wam dobrego dnia i do zobaczenia.